Cześć, w tym odcinku chciałem wam pokazać, jak można w łatwy sposób zarobić sobie na serwerze megaxcore kropka p l. Można sobie zarobić łatwo tam dolary, walutę serwera po prostu. Kładziemy sobie stoniarki wokół siebie, rozkładamy. Ja mam trzydzieści, to powinno starczyć. trzydzieści trzy tam miałem. I jak rozłożymy sobie stoniarki. No i potem, jak już, y, rozłożymy sobie tutaj wszystkie stoniareczki, możemy wejść tutaj na drewienko, odpalimy sobie nukera na takie ustawienia. Tu macie. Potem wchodzimy w TinyTaska. Ustawiamy na TinyTasku Continue Playback i dajemy kółko i nagrywamy akcję. Ukośnik sklep, sprzedaj i sprzedaj wszystko. Parę razy klikamy. Potem escape, ukośnik repair. Ta komenda jest darmowa na tym serwerze, więc łatwo. No i pauzujemy i dajemy, żeby odtwarzył nam tą akcję cały czas. Sklep, sprzedaję. No i potem naprawia nam kilof. No i po krótkiej chwili, gdy sobie już wyłączymy to, wchodzimy na megaxcore, bo nas wywaliło. Wchodzimy, piszemy ukośnik sklep. No i zarobiło nam siedem dolarów. W sklepie za siedem dolarów możemy sobie kupić, nie wiem, sety, możemy sobie kupić coś. Mm. Parę rzeczy tam możemy, kolorowy nick nie możemy, ale dłużej gdybyśmy pozbierali, to byśmy mogli sobie nawet kupić kilof bogów.
No i w ten sposób sobie możemy zbierać kasę, zbierać, zbierać. Zostawimy sobie na noc na pewno jakieś dwieście dolarów, trzysta wpadnie. I mamy nawet o dziewięć lucky case'ów i trzynaście stone case'ów. Otworzymy sobie wszystko spokojnie. Fast place. Dobra. Z tego gówno. A tutaj już coś lepszego. Dobra. No i bez zbędnego przedłużania możecie zostawić łapkę w górę, komentarz jakiś i subskrypcję. Zapraszam też do innych odcinków. Siema.